Witam wszystkich, jestem Dragonworld i w dzisiejszym odcinku jest ze mną MCraftor 3.
Witam.
Dzisiaj jest bardzo krótki odcinek, gdyż chcielibyśmy pokazać właśnie jeden glitch, bo to jest glitch, związany z rusztowaniem. Jesteśmy na serwerze i będę wam tłumaczyć, o co chodzi, dlaczego to jest glitch, no i jak go wykorzystać. Większość z was go może kojarzyć z Manhunta Tobiasza. Ja go kojarzę jeszcze skądś indziej. I tak jak widać, Craftor go teraz wykonuje. I nie było widać rusztowania. Jest to glitch, gdyż ten blok, który zostanie zglitchowany, no to jest ghost block, czyli go po prostu nie widać. Tak naprawdę jedyny, kto go widzi, to Craftor. No i jak go wykonać? Jest dużo sposobów na wykonanie tego. Pierwsze, musimy sobie postawić dwa bloki scaffoldingu. Jeden, który lata, a drugi, który jest na bloku. I teraz tak. Jednym ruchem trzeba zniszczyć ten scaffolding, który jest, na którym stoimy. I drugim postawić rusztowanie w tym miejscu. Bo gdy zniszczymy to, to ten się niszczy. Jednak gdy szybko dość zrobimy tą czynność, czyli postawimy scaffolding w tym miejscu,
Lewy, prawy przycisk myszy po prostu.
dokładnie, no to tu nam się on postawi i się zgliczuje. I to wygląda w ten sposób. Tylko mi się nie udało teraz. No. Craftorowi się udaje to o wiele częściej. Ja jeszcze mam inną metodę, jednak gdy ją się wykonuje, scaffolding się stawia na tym scaffoldingu zamiast obok. W tym miejscu, gdzie jest między tym pikselem a tym, jak tutaj w tym miejscu, co mam myszkę, jeśli nacisnę teraz i postawię w tym samym czasie, no to pojawi mi się scaffolding w tym miejscu. Craftor go teraz nie widzi, a ja mogę sobie na niego wyjść. I co najważniejsze, on znika za nami, czyli musimy stać idealnie między dwoma blokami, bo inaczej po prostu spadniemy. I jeśli idealnie się to wyliczy, możemy po prostu po nim chodzić albo nawet sprintować. Zależy jak kto dobrze to wyliczy. Czasami się uda to szybciej, czasami uda się nam wolniej, ale na tym serwerze są duże lagi, więc troszkę nie idzie to najlepiej. Czym większe lagi na serwerze, tym łatwiej się zrobi tego glitcha, ale też trudniej się chodzi po tym. Jest jeszcze metoda, którą stosuje dużo zagranicznych youtuberów, z tego co widziałem, że gdy ten blok już spada w tym miejscu, To trzeba po prostu na tyle szybko spamić, żeby on się po prostu pojawił w tym miejscu. Jak widać, tutaj jest już blok. No proszę mi to zniszczyć. Czekaj, <laughs> co ty żeś zrobił?
O, pojawił się blok. A nie, jednak nie.
Jak widać, a, no dobra, mi się pojawił, nieważne. Przez jakiś czas było widać, że tam jest ten ghost block i no i po prostu go nie było. Wystarczy, że go szybko zaspamiliśmy. O, jest ghost block z tego, co widzę. Albo po prostu są takie lagi. Nie, to jest ghost block. A więc tutaj mamy parę ghost blocków. Jak widać, jest z tym niezła zabawa. I jeszcze taka ciekawostka, póki jeszcze mam tutaj jeden ghost block. Tak, tutaj jest. Jeśli jesteśmy na survivalu, Game Mode Survival, to tracimy te scaffoldingi. Teraz spadłem. To tracimy te scaffoldingi, tak jak widać. Mam teraz 53. A. I trzeba też w dobrą stronę się patrzeć, bo inaczej pójdzie nam scaffolding w drugą stronę. Dobra. Spróbuję przejść troszkę dalej. Jak widać, też można niżej troszkę być w tym scaffoldingu i też dalej chodzić, ale no to nie jest najlepsze. I tak jak widać, teraz mam 37, jak na przykład wypuszczę, czyli Q nacisnę, mam znowu 54. Tak samo jak wystarczy, że dotknę, to w ten sposób, no to też mi się znowu odrodzą, tak jakbym w ogóle ich nie zużywał. Jest to bardzo dobre, tak jak Tobiasz zrobił na Manhuncie do uciekania, jeśli się to dobrze wyćwiczy oczywiście. A na singlu to raczej nie ma dobrego zastosowania, bo lepiej zrobić most po prostu z cobble.
Ale jest to fajna ciekawostka.
Na ten fragment to tyle. Jeszcze mam wam do pokazania jedną rzecz. Tak jak wiadomo, Dream zrobił swoją sztuczkę z łódkami. Nie są one jakoś trudne, wystarczy stawiać od razu scroll i w dobrym momencie, tak jak właśnie Craftor to wykonuje, no i można dojść do drugiego końca. A więc ja to spróbuję zrobić.
To z lagami jest ciężkie, no to już jest w ogóle ciężkie z lagami.
Czym większe lagi, czym większe lagi, tym gorzej niestety. No ale da się to wykonywać. No na tym serwerze akurat nie możemy. Może kiedy indziej to pokażę na survivalu, na singlu, jeśli mi się uda. Ja chciałem wam tylko pokazać, że takie coś nie jest trudne. Nawet z lagami takimi jak my mamy tutaj to wyszło nawet dość dobrze, zwłaszcza Craftorowi. Mi nie, bo mam troszkę gorszy internet niż on. No, ale jakoś to idzie. I na dzisiejszy odcinek to tyle. Żegnam się z wami. No i możesz coś powiedzieć na koniec.
Żegnam.